Był, miałeś już starcia zawodowe na swoim koncie. Jak oceniasz swoje podejście, swoje przygotowanie do tego, co się wydarzy w klatce, w oktagonie w Zawierciu?
No zawsze jestem przygotowany do walki, nie? Ja nigdy nie biorę walk tak po prostu o, bo chcę zawalczyć, tylko zawsze jestem przygotowany, bo chcę pokazać jak najlepiej, nie? Żeby mieć dobrą kondycję, siłę i technikę.
Te wszystkie trzy elementy będzie udało ci się spiąć w oktagonie.
Ale ja umiem walczyć, stój, kopię, kopię, boksuję, obalam, kręcę się z pleców, walczę pod siatką, więc dla mnie to, to mówię M M A, nie? W tych czasach jak ktoś chce walczyć w M M A, to musi umieć wszystko, więc, więc fajnie by było skończyć walkę przed czasem, ale nie fokusuję się na to, że musi tak być, nie?
O, czyli mamy tutaj ostre podejście, kończymy przed czasem i zawodnik niech szuka rozwiązania, jakby tutaj przetrwać do końca.
Było, no fajnie by było, fajnie by było, bo na razie trzy walki, dwie wygrałem, jedną przegrałem i wszystkie miałem na pełnym dystansie, więc mam czterdzieści pięć minut spędzonym w oktagonie, więc trochę już przewalczyłem tak jakby na te trzy walki. Dużo jest osób, które ma trzy walki i spędzają w oktagonie po dziesięć minut, ja mam już czterdzieści pięć minut, więc, więc trochę już jakby teraz zgubiłem słowo, yy, już trochę się obyłem z tym, już nie mam takiej presji czy coś w tym stylu, tylko wchodzę sobie i się biję. O.
No to jak ma się na liczniku czterdzieści pięć za sobą, to widzę, że jest ta swoboda i ta świeżość za każdym razem występuje.
Znaczy zauważyłem, że w ostatniej walce już nie byłem w ogóle spięty, nie? Chodziłem sobie taki luźny, już, już, już jakby w tej stójeczce sobie tak luźno yy, też pykałem, więc jakby mówię, nie chcę jakby mówić, że, czy, że idę w parter, czy w stójkę. Kiedyś mi mój trener od stójki, Tomek Sarara, powiedział, walczy się tak, jak przeciwnik ci pozwala, nie? I właśnie tak muszę, tak muszę zawalczyć.
Zaobserwujemy, na co sobie możemy pozwolić, tak?
Znaczy plan jest do walki, ale chciałbym pokazać i stójkę, i parter, i zapasy, jak, jak, jak da radę, ale jak będę wygrywał tylko w stójce, to będę sobie trzymał tą stójkę, nie? Jak będę, yy, nie będę jakby pewny tej stójki, że jest remis, to trzeba będzie to zaznaczyć, więc jakby nie fokusuję się na, że musi być tak, musi być i tyle. W ostatniej mojej walce przegrałem ją, ale jakby miałem do siebie pretensje, że właśnie nie trzymałem stójki, nie? Że jakby dużo osób ma za parterowca, bo dużo mam osiągnięć w grapplingu, ale po prostu tamtą walkę wygrywałem w stójce. Przechodziłem, obalałem do parteru i jakby przeciwnik był na mnie później i to mu dało to, że po prostu wygrał, nie? Ale też jakby nie umniejszam też nikomu, bo on, on, on wygrał tą, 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 tą walkę. Mam znów wniosek na przyszłość i jedziemy dalej, nie?
To jest właśnie fantastyczne podejście z prawdziwego fightera. No przegrałem, ale walka była fantastyczna i wyciągam wnioski do przodu. Także życzymy tobie powodzenia na kolejnych imprezach. Coś w głowie, w tyle głowy, coś ci się tam świta, coś chciałbyś jeszcze wystąpić?
Znaczy na razie nie chcę mówić do przodu, nie? Jutro jest sobota, jutro walczę gdzieś koło pewnie dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści i na tym się skupiam, bo nie ma co wybiegać w przód, nie? Można sobie planować, planować, a jakby to powiedzieć, jest takie przysłowie, opowiedz swoje plany Panu Bogu, to będzie się śmiał, nie? Więc, więc ja sobie nie planuję, nie? Jutro jest walka, muszę ją wygrać i będzie wtedy fajnie, nie? Wtedy znów, znów będziemy z trenerami ustalać, co robimy dalej, nie?
A jak na sali treningowej ci się układa?
Nie mam żadnych kontuzji, wychodzę bez kontuzji. Ogólnie ja staram się mądrze ćwiczyć, nie sparować na dwieście procent, żeby sobie po prostu nie porozwalać nic, a, a nawet mój trener mówi, że ja po prostu lepiej walczę niż trenuję, nie? Więc to już jest jakby, też zapierdalam, bo też, też, też nie można powiedzieć, bo tylko to robię, prowadzę treningi i ćwiczę, dobrze się odnajduję, więc będzie dobrze, nie?
Czyli rozumiem, w oktagonie będzie dwieście procent.
Będzie dwieście procent, na sto procent, nie?
Czekajcie, kibicujcie i cóż, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich, co mi kibicują. Dam z siebie wszystko i będzie bardzo dobrze. Dziękuję.
Dzięki.